Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Martin, a to jest mój pierwszy odcinek z serii Zagrajmyw. A więc na pierwszy ogień leci Terraria. Nie, nie jest to kultowa gra jak Minecraft, więc może nie być wiele odcinków i nie tak często, bo jestem nowy w tej YouTubach, w tych YouTubach, <laughs> hehe. I nie umiem tak nagrywać jak na przykład Kula daje fula. No to koniec tego pitolenia. Zaczynajmy od tworzenia świata i postaci. Zapraszam na odcinek. A więc... A więc... A więc jako, że jestem teraz w kreatorze postaci, to pokażę wam, jak ja kreuję moją postać i jak ja myślę nad tym. A więc tak, no to jako, że najpierw wybieramy włosy do mojej postaci, no to wybieramy włosy, które mi się najbardziej podobają. Są to... te. Te są najlepsze i jeszcze w moim ulubionym kolorze, który najbardziej lubię. Dobra, oczy będą niebieskie jak Kapitan Żbik. Kolor skóry będzie czarny, jak, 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 jak coś, jak kupa. Kupa jest brązowa. No ale dobra, mój będzie czarny jak węgiel. A więc clothes będą różowe jak puch jednorożca, który hasa sobie po polanie. Yy, spodenki będą czerwone jak yy, odbyt yy, piękny szympansa. Yy, buty niech będą takie, jakie są. Więc jesteśmy teraz, zbieramy. Oho, będziemy mieli spódniczkę, pójdziemy sobie yy, mail. Nie no, po prostu jakoś tak, dobra. No to możemy creatować. Nazwiemy, to nazwiemy to nie M K Artin, tylko... Dobra, jest postać. Accept. O, już widzicie tą boską moc z dala od wszystkich yy, niedociągnięć. Dobra, jesteśmy. Ten odcinek nie będzie. Ten odcinek to będzie mapa mała. Nazwiemy ją Nowości na YouTubach. Accept. Patrzcie, co się robi z tą grą. Z ta, ta grą. Patrzcie, widzicie już to. Już widzicie ten generator dżungli. Widzicie Underworld. Już nawet niech lepiej zamknę oczy.
Teraz czekam na odgłos w moich słuchawkach. Będzie takie pik. Jeszcze go nie ma, więc jeszcze się nie stworzył. S- tak spojrzę z ukosa. Dobra, stworzyło się, ale nie było takie pik. Czyli... Czyli Terraria by mnie oszukała. Dobra, widzicie, jestem już w tej grze. Łatko, y, tą minimapę możemy sobie schować. Czym się wchodzi? Owsadem się chodzi, widzicie? No otóż mamy tutaj y, tą piękną grę, którą jest Terraria. Nie jest to Minecraft, tak jak mówiłem na początku. Oczywiście zaczynamy od tego samego, co w Minecraft. Kopania drzewa. Oczywiście rozumiem, że będą komentarze, ale ty jesteś głupi. Jak ty gadasz? Nie umiesz gadać. Weź naucz się, nie wiem, tekstu na pamięć, bo nie umiesz mówić. Mówisz jakieś głupoty, których nie chcemy słuchać. Jeżeli nie chcecie, nie musicie oglądać tego odcinku, ale po prostu zasubskrybujcie mój kanał. To dla jest dla mnie bardzo ważne i będzie mnie motywowało do tworzenia więcej filmików i starania się więcej montować tych filmików i starać się montować jak najlepiej, żeby czuć się jak... jak Borys Szyc. To było głupie, jak wszystko, co mówię. Dobra, tak jak mówiłem, nie jest to Minecraft! Jest to Terraria. Terraria, tak. <laughs> Dobra. O, skopaliśmy już to drewno, ale była to ciężka robota. Aż pozbieramy sobie trochę garnuszków. No dobra, mamy te garnuszki. Weźmiemy sobie podstawowy materiał budulcowy, czyli dirt. I możemy skopać ten lead ore. Ja w Terrarię grę dość długo, pięćdziesiąt godzin. To jest mało, nie? Mało. A jeżeli na przykład chcielibyście serię z jakichś gier, to mówcie, piszcie w komentarzach, bo jak na razie nie było żadnego komentarza, nie no, był jeden. Ale no cóż, jak widać, na razie nie chcecie jej pomóc. Ale co z tego, dam radę, jak coś, jak będziecie chcieli. Dla mnie ważne jest to, żeby wam się podobał ten odcinek. Nie jest ważne to, czy napiszecie, czy nie, czy zasubskrybujecie, czy dacie łapkę, czy nie. Dla mnie jest bardzo ważne, są, o kurde, są wyświetlenia pod filmikiem, które mogę sobie nabijać sam. <laughs> Yy, po prostu klikam F pięć, F pięć, F pięć, F pięć i sobie nabijam wyświetlenia, bo ja oczywiście jestem osobą taką, która nie patrzy w ogóle, czy widzowie, czy w ogóle, czy cokolwiek, ale patrzę tylko, żeby sobie nabić wyświetlenia, no bo i tak nikt nie wejdzie na mój kanał, no to czemu by nie? Niby wiesz, wchodzi ktoś, uuu, jakiś popularny on jest, kurde, ile wyświetleń ma koksu, a ja tak naprawdę I tak po cichu sobie wchodzę na, na mojego i F pięć, F pięć, F pięć i trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, trzysta wyświetleń, wiecie, już od razu takie ło, Jezu, ma sześć subskrypcji, a ma tyle wyświetleń, jak on to zrobił? A ja, no widzicie, skill, skill. Dobra, koniec już tego, może skupimy się troszeczkę na grze. Yy, Zbudujemy to, co jest początkowe, czyli workbench i postawimy go nie tutaj. No ale dobra. No, co zrobisz? Nic zrobisz, dobra, tworzymy to i bierzemy. Dobra, jest, mamy ten mieczyk podstawowy. Ach, dobra, weźmiemy sobie kopera, trochę wy, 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 wyciągniemy. Ciągniemy. I trochę weźmiemy sobie domek, zbudujemy w następnym odcinku. No chyba że chcecie, żebym nie budował domek na odcinku. Na przykład bym sobie przyspieszył, wiecie, przy, przyspieszenie tam sto procent, muzyka w tle. To oczywiście nie brałbym muzyki takiej na przykład z, z mojego Spotify'a. Na przykład, żeby, znając życie, chociaż jestem małym youtuberem, ale nie wiadomo, co ten YouTube może się przyfasolić do tego, że na przykład muzyka nie może być ta, no to wezmę tą muzykę taką, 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 no, taką, taką ogólnodostępną dla każdego YouTube slash audio, coś tam, coś tam, coś tam, slash library, library, czyli biblioteka. No, a więc tak. Ja chciałem wam pokazać, że to jest po prostu początek początków początkowych, które zaczynają się w początku mojej początkowej serii Zagrajmy w. Jest to pierwszy, tak jak mówiłem, odcinek. Cały czas nie wiem, czemu to powtarzam, ale po prostu ja jeszcze nie mam gadane. Ja mam po prostu, po prostu, tak jak na przykład niektórzy początkowi youtuberzy mówią, tak, tak, no a więc tak, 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 zabijamy tak, tego, tak, tak. To ja mówię, co ja mówię? Dobra, nie wiem, co mówię. Mniejsza. Kopiemy teraz y, kumycyk, y, który bym kopał w Minecraft, ale Minecrafta jest za dużo na polskich YouTubach, więc chciałem nagrać coś, czego jest troszeczkę mniej. Troszeczkę, nie powiedziałem, że bardzo, ale troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę. Postaram się wrzucić to, o, siedem minut nagrywam, do dziesięciu minut i kończę, tak myślę, bo jeszcze będę musiał posłuchać ten filmik, e, zobaczyć, czy jakichś błędów nie ma, czy muszę e, na przykład, nie wiem, wziąć, e, usunąć jakiś fragment tekstu, który byłby by zbyt zły. Jezus Maria, ale to jest głupie. I to jest takie nudne, że masakra.
No dobra, ale wydaje mi się, że to jest ciekawe dla mnie, ale dla was będzie zbyt nudne, więc jak chcecie, zostawcie po prostu łapkę w górę, subskrypcję, wyjdźcie na przykład, nie wiem, do toalety, kup, weźcie sobie picie, jedzenie, yy, nie wiem, napój jakiś, Coca-Colę picie, wodę najlepiej, bo ja na przykład wolę, wolę wody niż Coca-Colę. I przyjdźcie i ja powinienem już skończyć. Chociaż mój kilof jest tak silny, że normalnie, że nie wiem, ale ten wkurza mnie, głupek. Dobra. Mniej więcej teren jest wyrównany, pozbieram jeszcze trochę dirta może. Tak. No to za, za, załatamy to. Jep, jest załatane. Dobra, myślę, że już powinienem kończyć ten odcinek, a więc dziękuję, że jeżeli ktoś dotrwał do tego, to jest moim bogiem, a i, i moim nałogiem, yy, więc bardzo dziękuję. Moje serce się powiększa i jest coraz większe i, i coraz lepiej się czuję normalnie. Nie wiecie, jak ja się cieszę, że zacząłem nagrywać na YouTube. Chociaż, chociaż, wiecie, jak trudno jest wybrać odcinek jak na początkowego youtubera. Na przykład jakiś youtuber, nie wiem, taki, który ma sto tysięcy widzów, to już wie. Na przykład może sobie nagrać, nie wiem, byle co, na przykład siedzę na, na kiblu i masz, ma już milion łapek w górę. Dobra. No to ja już kończę. Cześć, witajcie! A to jest początek. To do widzenia! Subskrybujcie, pamiętajcie. Jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Jest to dla mnie bardzo ważne. Dzięki.